Siemanko, szóstego grudnia wystartowała nasza oficjalna strona w w w kropka travi garage kropka p l. Tam w zakładce sklep znajdziecie nasze gadżety, kubki, smycze, polary, bluzy, czapki, koszulki, torby oraz fantastyczne kalendarze na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Pamiętaj, wybierając nasze produkty, wspierasz naszą twórczość.
Co żeś przywiózł?
Wentylator.
Ciekawe, czy na pompę od sześćdziesiątki będzie pasował.
Tak luzu nie ma jakiegoś dużego, ale się mieści, nie?
No to będzie po prostu trzeba dobrze chłodnicę ustawić, nie?
Dobrze chłodnicę albo jakiś porting mu, jakby już był jakiś duży, no ale względem y, tutaj oryginału. No i wagowo to jest, i ten jest z siedemdziesiąt pięć procent waży, tak no.
Cięższy, no metalowy, nie? Pokaż go. No. No zobaczymy, no. Miejmy nadzieję, no te łopatki takie są wygięte mocno i dużo. No powinny chyba lepiej dawać, nie?
Mhm. Jakby ktoś pytał, to to jest z ładowarki J C B.
Poczekaj teraz, a jeszcze jak tu wygląda sprawa tego, bo to jest...
Aha.
Ta strona przychodzi na pompę, czyli on by musiał iść tak. No to dobrze.
No to fajnie właśnie.
To właśnie będzie wyciągał z chłodnicy. To dobrze.
No, wyciąga z chłodnicy, ale w którą stronę?
Tak? Nie, poczekaj. A nie, on i tak, tak czy tak obrócę, to tak samo są łopatki. Tak? Czy nie?
No,
No jest pochylona w tą i w tą. No to nie ma znaczenia.
nie ma znaczenia.
Ale trzeba go dobrze założyć.
Ale jak wyciąga z chłodnicy
No on ma wyciągać w stronę silnika.
i tu już w stronę silnika, no właśnie.
Każdy wentylator tak działa, nie? No ma zaciągać jakby zimne powietrze z, z dworu przez chłodnicę, a nie pchać ciepłe od silnika w chłodnicę, nie?
Mhm. Przez chłodnicę? No, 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 no. W chłodnicę.
<laughs>
I, i, i z-, zamontować koło kierowcy, jak w Vistuli.
To.
<laughs> Koło operatora. No.
No dobra, no to...
Kupiłem jeszcze ten. Drabinę, bo żeście z Kubą połamali.
No, moje spawy nie wytrzymały i pękło. Dobra, otwieraj i przymierzaj tam i zaraz możemy nagrać, bo już tam montuję ten kompresor.
Tak. A tu pokazywałeś, Rafał?
Tak, Kuba otwierał, po... poogrywał.
dwieście osiemdziesiąt pięć złotych kosztowała na naszej ulubionej stacji zielonej, a w Majstrze dwieście siedemdziesiąt. Także piętnaście złotych zaoszczędziłem.
<laughs>
Ale no i tak taka drabina sporo, nie?
No.
No ale nie, to samo.
No ta jest wyższa, tak? To samo się wydaje.
To, to samo. Ale no przynajmniej teraz nie ma... Bo pierwsze tamtą to chyba kupił tata, tak?
Tak.
To już byśmy się dobrze też nasłuchali, jak, że jest przejechana. Także zanim tata wrócił, to już odkupiliśmy.
No to musiał chyba filmu nie oglądać jeszcze, bo nie skomentował.
Ech, nie, o, raczej oglądał.
<laughs>
A jeszcze nic nie skomentował, nie?
No.
Może zapomniał.
<laughs>
Ładna, można ją olejem zalewać.
Yy, Wieszać części do malowania na niej to będzie.
Tak, białą farbą psikać. Dobra, to ten gaz też przywiozłem do Migomatu.
Dobra, pasuje.
Pojechałem i jak zwykle pieniędzy natraciłem.
Dobra, stawiam ją z tamtej strony.
Dobra.
No dobra. Więc tu już mam podstawę zamontowaną pod kompresor. I teraz trzeba zamontować to koło tutaj. To duże, ten odważnik jakby, czy co to tam jest. I później przychodzi to koło. I to będzie napędzać kompresor.
Mocarnia klimatyzacji.
Dlatego jestem ciekawy właśnie, jak to tu wszystko wyjdzie, bo jeszcze trzeba napędzić kompresor od powietrza, nie?
A no tak, go nie mamy, nie?
I teraz tak, tutaj jest jeden pasek.
Jeszcze.
I jeden pasek napędza ten kompresor. I pytanie, <laughs> czy jakbyśmy wzięli jeszcze z tego, bo ten kompresor ma, kompresor ma dwa kółka, nie?
Dalej jeszcze.
Na dwa paski.
Klimy i jedno jest wolne.
Jedno jest wolne. Czy jeszcze ten kompresor napędzi? Czyli ten pasek by musiał napędzić oba kompresory.
Ale kli...
To nie wiem, czy to tak da radę, nie?
No, zależy jaki pasek. OptiBelt i musi napędzić. W sensie, że co, że ten pas nie wytrzyma?
Może się ślizgać, no nie wiem, nie? Pojedynczy, wiesz, no też jakby obie sprężarki nie muszą chodzić razem, nie?
Ale powiedz mi... No tak, ale powiedz mi ten, yy, czy normalnie się montuje w Bizonie klimę na jednym pasku i to będzie działać?
No tak. Niby tak ma być. Taki jest zestaw, nie?
To wał silnika dobrze będzie obciążony, nie? Z tamtej strony...
No.
Z tamtej strony hydrostat.
To to tam jest. To na taki wielki wał, to, to jest.
Te tutaj skrajne panewki ze szczytu będą miały dobrze.
Zobaczymy, ile Leyland wytrzyma.
No my go skatujemy dobrze. Jak nie wytrzyma, to jakąś fałkę, nie?
Nie, tam wytrzyma.
Wytrzyma.
A jak coś, to się jakoś zwiększy moc mu delikatnie.
Tak, wczoraj gadałem z Piotrkiem właśnie tutaj Imbiorskim. Pozdrawiamy, to mój kumpel, też trębacz z, ze szkoły muzycznej, a też bizonkiem zasuwa. To on mówił, że ja mówię, Piotrek, a ja tak faktycznie mi powiedz, bo on mówi, a silnik jaki on ten? A on mówi, mm, faktycznie mówię, Piotrek, brakło ci kiedyś w bizonie mocy, a on mówi, to byś musiał jechać pod górkę w tęgim zbożu, żeby tu mocy brakowało. Także.
No ale może tak, u niektórych może się tak zdarzyć, nie?
No.
No ale to na zwiększenie mocy to jest mnóstwo patentów, nie?
A teraz, teraz wymieniać silnik, wszystkie mocowania, wszystko od nowa, nie?
Turbo zawsze można.
Tam dzwon, wszystko, no to Jezus, to masakra.
No jeszcze by nam to... Ale można mu dawkę zwiększyć, nie? I będzie miał więcej mocy. Zresztą wychodziły jakieś jednostki. Ostatnio oglądałem program o autobusach, to wychodziły jednostki sto piętnaście koni.
No można by ten z turbo z autobusu wsadzić i też by pasowało, nie?
No właśnie. Nie to. Odpalimy, zobaczymy.
Tak, się będziemy martwić.
Tak.
Później.
Zawsze trzeba iść na grubo, a później się zobaczy.
No bo to chodzi o to też, że jak z, z pytanie, czy jak zwiększymy moc, czy będzie więcej palił, czy nie, nie? No bo to jednak taki, taka maszyna trochę pali paliwa, nie?
Ciekawe, jak ten hydrostat go będzie obciążał.
Nie będzie, hydrostat to nie. O hydrostat to ja się akurat nie martwię.
Mhm. A powiedz, to mocowanie hydrostatu też się nie martwisz? Wszystko jest...
No, wszystko dobrze. No zobaczymy, no trzeba to odpalić, tak?
Ale to przy pierwszym odpaleniu jeszcze nie załączymy. Mocarnia?
Nie załączymy nic, no bo nie mamy siłowników, nie?
Nie mamy napina no siłownik. Także już tu Radka pozdrawiamy z kanału Rapitronik. Się możesz do nas, Radio, wybierać powoli na montaż wszystkich siłowników.
No. No montować pewnie będziemy my, ale musimy razem z Radkiem pomierzyć wszystko ładnie.
No ale musimy wiedzieć, no, wiedzieć jakie, jakich wysuwów, nie?
Tak.
Dobra.
Tą drabinę.
Drabina w wypadku, nogi jej obcięło.
No będzie trzeba ją obciąć chyba i zrobić na to opieraną i tyle, nie?
Tak, także tu zaraz flexi i
Dobra, to się zobaczy.
tyle.
Na razie ją trzeba odstawić.
Tak. A to jest zgalwanizowane, to się jeszcze przyda kiedyś.
I tyle, dobra. To jest aluminiowe.
Nie no, śmieję się.
Dobra, działamy. Mam tu taką tulej, bo nie mogę wkręcić tego wentylatora w tokarkę. I będę musiał przyspawać chyba tą tulej tu. Tak ładnie na środku. Od środka tylko sobie pyknąć, żebym mógł to włożyć w tokarkę i roztoczyć, bo ten otwór jest za mały. Tylko tak jeszcze teraz myślę, bo jak to hefnę, czy będę miał jak to obciąć. Może trochę mniejszą bym musiał tą tulejkę, żeby z zewnątrz hefnąć i wtedy bym to sobie obciął bez problemu. Dobra, to muszę jeszcze poszukać czegoś innego, bo muszę ten otwór roztoczyć, no bo jest inny. A jednak chyba nie będę tego toczył, bo ten wentylator jest sporo szerszy. Eee, ten nowy od tego, jak już założyłem go na silnik, to był już bardzo blisko, jakbym wytoczył i żeby wpadł tutaj, to już by był za blisko silnika. Dlatego on tutaj praktycznie Pasuje, no jest delikatny luz, ale pasuje na to. Czyli sobie po prostu powiercę tylko otwory i to sobie też wywiercę. Tu dwa, no bym musiał praktycznie wszystkie, bo czterech nie mogę sobie zrobić. E, chyba że trzy bym zrobił. Wtedy mógłbym przykręcić koło na przykład na trzy śruby. A to koło na trzy śruby. A trzy zrobić szpilki takie, żeby można sobie natknąć tylko ten wentylator i przykręcić. Bo jakbym go dokręcił tak przez całość, to on musi się opierać, tam by musiała być nakrętka czy coś takiego, żeby on się opierał na tej nakrętce, a, a nie był w powietrzu. No po co toczyć tu jakiś pierścień teraz cudować? Jak to można tak skręcić, no przecież wentylator to nie ma jakichś dużych obciążeń, to więc trzy śruby mu wystarczą za świat ósemki. No dobra, zaraz coś tu wykombinuję. To praktycznie bez toczenia będzie, tylko powiercić otwory i gitara. Także to sobie kółko muszę przyłożyć jakoś równo, ładnie na środku i zaznaczyć trzy otwory i tyle. I na razie tak wywiercić i zobaczymy. Tak wygląda zamontowany wentylator. Tak jak mówiłem wcześniej, tu są przykręcone koło pasowe i dopiero są trzy śruby i są podłożona podkładka, także koło jest dokręcone jakby na wszystkie, a wentylator na trzy. Myślę, że to w zupełności wystarczy. Tu mamy już zamontowane koło do klimatyzacji. Tu muszą być inne śruby, bo te oryginalne no troszkę za krótkie i mają za duży łeb, żeby tu się mieścić. Dlatego muszą być imbusowe. Na, na, na szczęście w zestawie od firmy Naglak jest. Tu jest ta płyta, za chwilę przyniosę, e, za chwilę przyniosę kompresor i go tu zamontuję. Założymy pasek i zobaczymy, jak to tu wygląda, bo wiem, że tu chyba trzeba chłodnicę odsunąć czy coś, bo to jeszcze przychodzi ten talerz. No zaraz zobaczymy, to widać wiatrak. A jeszcze jest miejsce, ale blisko przychodzi tego koła. Przychodzi blisko tego koła, także większy nie miałby prawa bytu, także ten pasuje idealnie. Mam nadzieję, że będzie też wydajniejszy dużo. No ale wygląda na takiego, jakby miał być. Dobra. Tu mamy fasolki, także jakaś regulacja jest. Zaraz zobaczymy. Przynoszę kompresor, zakładam i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dobra, Rafcio, co ty żeś tu namontował?
Ogólnie to tak.
No.
No jest kompresor zamontowany z tym kołem, wentylator, wszystko. I no co? No jest i teraz musimy przymierzyć chłodnicę.
Pokaż.
Mamy kompresor od klimy zamontowany. Także sobie będzie chodzić i tak się zastanawiam, czy z tego paska tutaj właśnie nie zasilić tamtego następnego kompresora, nie?
A gdzie byś go dał?
No właśnie jeszcze nie wiem.
Tu gdzieś pod spód? Tu nie ma mi... Jakieś wymocowanie tu do tego dorobić, nie?
Zobaczymy zaraz. Zobaczymy.
Taki króciutki.
Można by go przykręcić do tego tu płaskowniki dać, nad nim dać, nie?
Ale to nie będzie drgać za mocno?
No właśnie, to trochę się trzęsie. Dlatego zobaczymy jeszcze, co tu wyjdzie.
A to jest taki zestaw, że to pasuje plug and play pod tą łapę oryginalną.
Tak, to pasuje wszystko do Bizona, jest taki zestawik kompletny u firmy Naglak, można sobie zamówić.
Fajnie. Ale mi się wydaje, że tu krótkim pasikiem by on miał lepiej. Bo wtedy z tej strony będzie trochę naciągał i z tamtej to będzie mocniej.
No zaraz zamontujemy chłodnicę, ja tu nie wiem, bo tu przychodzi jeszcze ta siatka, czy tu coś nie przeszkadza, nie?
A to tam się troszeczkę tu podetnie tam.
Więc trzeba będzie to zobaczyć.
Ale to ładnie wygląda, nie?
No, śruby takie ładne, nowe.
A to koło, z tym był jakiś temat, pamiętam, że coś nie wolno z tym robić, tak?
Tak, że nie można go przekręcać na płaskie jakoś, bo coś tam w środku jest i, i się uszkadza.
Nie można położyć. To ty mówiłeś, że jak piaskowałeś i malowałeś nawet to...
Tak, musi być w pionie. Cały czas w pionie. <laughs>
O. Dajcie znać w komentarzach, czy to rzeczywiście tak jest, czy to jest jakiś mit, który słyszeliśmy.
Nowe? Wentylator na pewno fajnie siadł, nie? Ładnie to wygląda. Tu przechodzi na styk, także większy już by nie mógł być. Nie?
Pięknie.
Także możesz co? Możesz mi chłodnicę podać, nie?
I ona tu siada?
Tak. I, i zobacz, co Kuba robi.
Kuba właśnie przyjechał, zobaczył nową drabinę i stwierdził, że tamtą starą na, za szybko spisaliśmy na straty. I Kuba jako doświadczony już tutaj customowo wykonuje tuning tej poprzedniej drabiny. Także tutaj już jest y, wspawany płaskownik.
Drewnianą elektrodą. Ale koniecznie musi być dębowa.
Drewniano, drewniany płasko dębowa i tu żeby...
Bo taka brzo brzo brzozowe, brzozowe słabo trzymają.
Aha, <laughs> no bo... No, no, no. No dobra, no to zaraz... I tu trzeba przysmarkać i wtedy już ten, nie? Tu specjalnie, specjalnie ten płaskownik wyszlifowany tu u góry, żeby tak ładnie się komponowało. Nie, tu wyszlifowałeś to.
No, żeby się nie zahaczyć.
No tak. No dobrze, jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Jak Kuba, ty wejdziesz i przeżyje, to wtedy już można chodzić.
Tak samo się schodów bałeś.
Nie, schodów się trochę bałem, bo jak zobaczyłem, że ten pustak się tu zapada. Ale teraz jest solidna blacha od chłopaków tutaj właśnie z, z Balic, nie Rafał? Ta blacha tutaj przy schodach to jest od, od chłopaków z Balic, nie?
No.
Tutaj właśnie ze złomu Humaj. Pozdrawiamy, bo oglądają. Także ciąg dalszy customowej drabiny.
Co, wrzucona chłodnica? Na, na próbę tylko, czy już na stałe? Jak myślisz? <laughs>
Nie będę mówił, bo jak mówię, że na stałe, to zawsze trzeba ściągać.
Czyli na próbę, na razie jest wrzucona.
Na razie jest wrzucona, no.
<laughs>
A jaka czyściutka. Ładnie się domyła w końcu i wypiaskowała.
Na jakiej tam sto pięćdziesiąt stopni zapodałem, to
Ciekawe, czy nie będzie ciekło.
no, się nie rozlutowało nic, nie? Przy takiej temperaturze.
Ale wygląda solidnie, nie widać, żeby gdzieś była utleniona czy coś. No. Czy żeby gdzieś ją tu jadło. No. Się okaże, tak?
Osłony zgalwanizowane. To już chyba widzieliście.
Tu jeszcze ta osłona, Kuba, trzeba znaleźć, chyba jest w starym domu, mi się wydaje, pomalowana, ale
Tylko idę poszukać.
trzeba poszukać.
I co? W tak zwanym międzyczasie zajmujemy się jeszcze dorabianiem mebli, nie?
No.
Także takie stoły, stoły warsztatowe na zamówienie będziemy robić.
Ze śmieci.
<laughs> Z tego co wpadnie. Co? Znaleźliśmy jakiegoś kawałek kształ-, kątownika, kształtownika. Coś tam.
No to kabina na tym przyjechała.
A widzisz. No to można wykorzystać? Można. Drugi raz, drugie życie. <laughs> Nie masz tyskiego?
Mam tylko to.
Jak to nie masz tyskiego?
Tamtego nie mam.
Paweł.
Czego nie masz?
Jak to nie masz tyskiego?
Mówię, że nie mam wszystkiego.
Tej tulejki jednej nie masz.
Ja zrozumiałem tyskie.
Tak, pozdrawiamy Marcina, bo nam o dwudziestej pierwszej sklep otworzył ekstra. No.
Ale to damy radę.
Dziadowskie łożyska trzeba montować. No trudno.
Damy radę.
Damy radę?
To się dotoczy, jest to kartka.
Tak to wygląda.
Dobra, Kuba, rób dalej.
Może i mało precyzyjnie, ale za to mało dokładnie.
A jak się biorę za mebelki dalej,
No tak jest. Za to nie dopłacę.
będzie w końcu widać efekty mojej pracy.
Postawmy Paweł. Niech Paweł ma co oglądać.
<laughs>
Będę z siebie dumny.
No, dobra, dobra.
No, właśnie.
Do spawania znalazł.
Nie, do spawania to jest za cienka praca.
Dobre jest.
Tu jest to. No, to stabilne będzie.
A na co to ma być?
Że młotkiem przyjebać.
Tu i madło trzeba przyjechać.
<laughs>
Co zrobić, Kuba?
Przyjebalić. <laughs>
Ogólnie fajnie, no.
To jest zajebiście, Kuba. Dokończyć, poobcinać i madło spawa jeszcze.
Ale wiecie co ten stół?
Takie małe imadło by się przydało.
Taki zardzewiały?
Do galwanizacji.
Jakby go przegalwanizować,
Zgalwanizował?
<laughs>
chociaż powierzchownie.
Szprajem w cynku.
No.
Nie, no ten. Krzysiu musi go zabrać.
No obowiązkowo, przecież to jest wstyd dla naszego kanału, my już teraz słyniemy z tej galwanizacji.
Takie zgalwanizowane końcówki będą na nim leżały.
Da, zaraz go. Na, na piaskowanie, Paweł, jeszcze musisz.
Ja go wypiaskuję.
I by trzeba go ten, i tu tą gumę by trzeba przykleić.
A ty poślizgował?
Taką jak na przykład w Janteksie jest na blacie taka, taka guma z takimi paskami.
Co w Kobrze mają też na stole.
Chyba też.
To to jest najlepsze do rzepaku.
<laughs> Teraz.
Jak ja potem jak montuję, to naprawdę mam ubaw dobry.
<laughs> Co teraz me mebelki przerabiamy?
Kurczę.
Garażo garażowe.
Kiedyś to było...
Tylko meblościankę mamie z domu zaiwaniłeś?
A jak?
O. Co tu się, co tu się stanęło?
Już wiadomo, kto tu robił prąd w tym tutaj.
Przemek. <laughs>
No dobra. Przedłużacz. Pas to silnik był ten. Hejtowali wszyscy.
To nie ten. Co tu? Skracamy, bo nie chcą wejść. Tak? Zaraz tu się. Na nowym stole kamerę.
Dobra, tam. Ja tutaj dostałem w spadku od mamy szafeczki. Także już będzie gdzie układać. A tu zobaczcie. Robimy. Rafał z Kubą zrobili stół. Tam do góry. Do zakuwania węży. Także skoro stół jest piaskowany, to zapewne będzie coś z nim robione. Związane będzie to bardzo mocno z Krzysztofem. Także Krzysztof, nie chcę cię martwić, ale to będzie jeden z większych elementów w twoim fachu.
W tej firmie. Od nas.
Jeden z większych projektów Krzysztofa to będzie.
<laughs>
A ja się biorę za układanie tutaj, bo straszny bałagan nam się zrobił. Także to w takich mebelkach sobie poukładam wszystkie rzeczy i trochę będzie mniej tam na tym głównym warsztacie.
Paweł, gdzie wchodzisz?
Co?
Idziesz zobaczyć, czy jest ziarno w zbiorniku?
Tak, czy już jest coś wymucone, czy nie? A, to, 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 to.
Co, musimy jakoś teraz tą klapę zdjąć, tak?
No, musimy zdjąć klapę.
Ładnie na boso. Co?
To nie trzeba w ogóle tam wchodzić.
Mhm.
Kuba, dwie trzynastki i, i już ją mamy.
O, ta nowa drabina też się chwieje.
Nie?
E, no to bajka.
To jest bajeczka. Ja tu latarkę sobie wziąłem.
Ja też mówiłem, że myślałem.
Kurde, jak to u góry ciepło.
To dobrze. Ma być ciepło.
Mogłeś mi dać grzechotką.
Tu położymy tekturę taką dużą.
Po prostu ją tylko...
Przesunąć.
Albo tą piankę, ten materac.
No.
No to rzekomo powinno się dzisiaj ten podajnik założyć, tak?
Ale już jest problem. Bo jakieś blachy z kanalizacji nie przyjdą. Nie, nie będzie taka ciężka misja. No. Odwrócisz się.
Mhm.
Tam weźmiemy tą rurkę. Dobra, trzymam ją. Przejdź sobie na spokojnie. Ja trzymam, nie musisz trzymać.
Dobra.
A tak wygląda zbiornik. Parę kilo wejdzie trochę.
Żmijka jest, bo Waldek montował, pamiętam. Z Rafałem. No, większy jest, nie? Jednak.
A patrz. A ta druga żmijka od czego będzie?
Ta? No z podajnika.
Nie.
No nie no, z podajnika tu ci idzie ziarno i do zbiornika.
No dobra. No a tu jest druga żmijka jeszcze. Rafał chce drugą żmijkę wkładać? Jak tu jest zamontowana?
No do podajnika na dole, do kosza sitowego.
A, tam od dołu.
No.
Dobra. No myślę, że tu jest do zbiornika jeszcze będzie trzeba.
Ja to na bizonach zęby zjadłem.
I co, jajko? Jak?
No czekaj. Sztywne, ale tak fajnie.
Lewe.
Dobra, ale jeszcze
Lewe jest.
Przesuwa się.
górną jeszcze. Nic? No.
Nie? I ściągaj.
Dobra, to postawiam, tak? Na razie. Trzeba to odkręcić i odwrotnie włożyć, nie?
Teraz to już też to wiem. Którą? Do dolnej. I nowe nakrętki teraz dajemy wszystko, bo już poprzeciągane.
Kuba, daj ten czarny ten. Całe tamto.
Ty, a,
Co?
No to tą obudowę.
a jak natkniemy to?
Tą obudowę?
To, to wszystko...
No to...
Teraz trzeba.
Nie, natkniemy, bo przepchniemy w tamto.
No dobra. Niżej.
Bliżej.
Stefan, nikt nie daje takich stawek.
Chcesz tam? Nie, Pawłowi tam.
Jeszcze. Dobra.
Dobra, bo mi jak wyleci, to spadnie, nie? Musisz trzymać ty całą. I pewno będziesz musiał natknąć. Mamy już przyłapany podajnik. Tylko tutaj jeszcze chyba, żeby pasek przełożyć, no to musi być luźny. Także go tu na razie na dole nie skręcam. Chciałbym skręcić tą górę. I tutaj mam już dookoła cały ten zestaw, co tam wcześniej był na filmie. Muszę te łożyska tutaj wpasować i dotoczyć tutaj, zmierzyć tą odległość i dotoczyć yy, tulejkę tą dystansową, bo no na pewno jej nie znajdę. No chyba że jakimś cudem gdzieś tu poszukam jeszcze w tych, w tych galwanizowanych rzeczach. Może gdzieś coś tu się jeszcze ciekawego znajdzie. Ale wątpię. Tu na pewno są te sprężyny od tego. Ale tulejki jako takiej tu chyba nie będzie. To jakaś cieniutka. No raczej się nie znajdzie. To będzie trzeba coś dotoczyć. Mam złożoną drugą część tego podajnika. Tutaj nawierciłem kalamitkę. I tutaj się nie da za bardzo.
Bo jest ciężko, by trzeba to dotoczyć całe to mocowanie łożyska od nowa, może by tu kalamitkę jakoś wcisnął. Ale no. To jest tak. I teraz muszę tylko przewiercić tutaj, no bo to koło jest nowe i wałek jest nowy. Muszę ustawić idealnie na środku i przewiercić. I wbić kołek, no i będzie można już to zakładać. Jest przewiercone ładnie, kołek sprężysty wbity. Także można montaże robić. No tutaj jeszcze brakuje śrub, ale akurat tej długości nie mam. No ale to można dołożyć w każdej chwili, także nie ma problemu. Teraz spróbuję to zamontować tam. Później założę ten łańcuch i będę musiał, będę musiał, będę chciał dotoczyć rolkę tutaj do łańcucha, ale chciałem to zrobić yy, z poliuretanu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Żeby ten łańcuch nie walił po metalowej rolce, bo tutaj wcześniej na tamtym płaskowniczku było przykręcone takie drewienko <laughs> zamiast rolki. To więc spróbujemy coś takiego dotoczyć z poliuretanu, żeby ten łańcuch nie dostawał. Zobaczymy. Jeszcze za chwilę zresztą jak złożę, to zobaczę, co z tym dalej fantem zrobić.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy.